Dużo bardziej potrzebuję Ciebie. Ja potrzebuję Ciebie dużo bardziej. Potrzebuję Ciebie. Potrzebuję Ciebie dużo bardziej niż nieba. Potrzebuję Ciebie dużo bardziej niż ziemi. Potrzebuję Ciebie dużo bardziej niż morza. Potrzebuję Ciebie. Potrzebuję Ciebie dużo bardziej niż nieba. Potrzebuję Ciebie dużo bardziej niż ziemi. Potrzebuję Ciebie.
Święto Trzech Króli to jest święto Kościoła, który jedzie na misję Ad Gentes, bo ci trzej królowie z różnych kultur, z różnych narodów, z różnych języków przybyli do Jezusa, aby oddać Mu pokłon i przez to ukazał się taki bardzo uniwersalny wymiar wiary. Dlatego to jest tak istotne, ponieważ oni nam pokazują, że każdy z nas jest wezwany do tego, aby iść i głosić dobrą nowinę o Jezusie aż po krańce ziemi. To jest jakby ten wymiar ogólnokościelny. Natomiast ten wymiar nasz miejski jest szczególny, bo on oprócz tego wymiaru kościelnego ma taki też wymiar kulturowy, folklorystyczny wręcz. Właśnie jesteśmy po zakończonym Orszaku Trzech Króli, który dotarł do nas z czterech parafii, z parafii Krzyża Świętego, Świętego Andrzeja Boboli, Ojców Kapucynów i z parafii Miłosierdzia Bożego. To tak zwane uliczne jasełka, które pozwalają nam przedłużyć święto Bożego Narodzenia i razem cieszyć się wspólnym świętowaniem świąt, ale też wspólnotą, którą razem tworzymy.
Od wielu lat w naszej ojczyźnie odbywają się już orszaki Trzech Króli. Taki orszak Trzech Króli odbywa się również w naszym mieście dzięki inicjatywie księdza kanonika Andrzeja Godlewskiego, który zapoczątkował to wydarzenie przed laty. Dziękujemy z całego serca wszystkim, którzy dają takie piękne świadectwo wiary. Świadectwo wiary, że Jezus Chrystus powinien gościć w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie. Bo to jest najważniejsze. Jeśli będziemy budować nasze życie osobiste, rodzinne, społeczne na mocnym fundamencie, którym są Chrystusowa Ewangelia, Dekalog, wtedy wszyscy wygramy swoje życie. I nasze życie osobiste, rodzinne, ale także społeczne będzie inne, będzie piękniejsze, będzie lepsze. I tego z całego serca wszystkim życzę. Szczęść Boże.
W tym roku jakoś tak więcej przyszło ludzi. Trudno powiedzieć dlaczego. Może pogoda lepsza, może atmosfera sprzyjająca, ale to cieszy się, że ludzie jednoczą. Cieszę się bardzo, że w tym roku ojcowie kapucyni dołączyli do organizacji tego orszaku. To zawsze jest taka niepewność, czy to wyjdzie, jaka będzie pogoda, jaka będzie frekwencja i jaka będzie radość. Wydaje mi się, że można powiedzieć, że było super, że wszystkie te elementy i radość, I solidarność, i pokój nam towarzyszyły w czasie organizacji tego orszaku i przemarszu.
Czy ciężko z pozycji proboszcza, z pozycji parafii zorganizować taką uroczystość?
Czasami zastanawiam się, <laughs> po co to robię, bo rzeczywiście jest coraz trudniej. Zresztą widzimy, jak się ludzie angażują do spraw społecznych i do tego wszystkiego. Naszą siłą parafii Krzyża Świętego, ale myślę, że i każdej parafii łomżyńskiej i nie tylko, wszystkich parafii, to są ludzie, którzy chcą pomagać i robią to społecznie, i robią to z całego serca, i robią to z radością. I to nas wszystkich łączy. Na te chwile dobre i te chwile trudne. I taki orszak jak ten, to jest właśnie taki sprawdzian tej naszej mobilności.
Wszyscy razem.